Yo. Yeah. Yeah. Solo. Solo. Yeah. Slow, intimate flow, voice sounds young, almost hesitant. Widzę cię, chłopcze, w starym, wyblakłym polaroidzie, z oczami pełnymi marzeń, wierzysz, że wszystko ci dojdzie. Masz w sobie ogień, co mógłby topić lodowce, i plany tak wielkie, że kpi z nich nie jeden mędrzec. Chciałbym cię ostrzec, powiedzieć, które ścieżki są ślepe, które przyjaźnie to proch, co wiatr po chwili rozdepcze. Szepnąć ci do ucha, byś mocniej przytulił matkę, zanim czas wam ukradnie ostatnią wspólną herbatkę. Ale milczę, bo wiem, że każda rana i blizna to lekcja, której nie da ci żadna ojczyzna. O, o. To rozmowa z echem, z chłopakiem, którym byłem. Patrzę mu w oczy i wiem, ile po drodze zgubiłem. Chciałbym cofnąć czas, choć na jedną krótką chwilę, by powiedzieć mu dziękuję, że dałeś mi tyle siły. To rozmowa z echem, z chłopakiem, którym byłem. Patrzę mu w oczy i wiem, ile po drodze zgubiłem. Chciałbym cofnąć czas, choć na jedną krótką chwilę, by powiedzieć mu dziękuję, że dałeś mi tyle siły. Pamiętasz tamten dzień, gdy świat runął jak domek z kart? Myślałeś, że to koniec, że los rzucił parszywy żart. Zostałeś sam na gruzach z pytaniem, dlaczego ja? A w sercu pustka, którą wypełniała tylko mgła. Chciałbym ci krzyknąć: wstań, niech ten ból cię nie złamie. Znajdź w sobie siłę, która drzemie gdzieś na samym dnie. Ale patrzę na ciebie i wiem, że ta strata cię wzmocni. Nauczy doceniać każdy świt, nawet ten mroczny. Zrozumiesz kruchość życia, ulotność każdej chwili i to, że prawdziwa siła rodzi się, gdyśmy cierpieli. To rozmowa z echem, z chłopakiem, którym byłem. Patrzę mu w oczy i wiem, ile po drodze zgubiłem. Chciałbym cofnąć czas, choć na jedną krótką chwilę, by powiedzieć mu dziękuję, że dałeś mi tyle siły. To rozmowa z echem, z chłopakiem, którym byłem. Patrzę mu w oczy i wiem, ile po drodze zgubiłem. Chciałbym cofnąć czas, choć na jedną krótką chwilę, by powiedzieć mu dziękuję, że dałeś mi tyle siły. Stoję tu dziś, Rafi, facet po przejściach, z bagażem swoich marzeń. Zbudowałem fundament, choć czasem pod ciężarem upadałem, ale wstawałem, bo ty, mały, we mnie żyłeś. Twoja niezłomna wiara była kompasem, gdy w mroku się gubiłem. Każda łza, którą wylałeś, podlała moje korzenie. Każdy upadek był tylko siły pomnożeniem. Jesteśmy jednością, ty i ja, przeszłość i teraz. I nikt nam tej podróży, tej lekcji już nie odbierze. Nie zawiodłem cię, może nie zdobyłem świata, ale nauczyłem się żyć, bracie, i to jest zapłata. Dziękuję ci, mały, że się nie poddałeś, bo dzięki tobie ja przetrwałem. I dziękuję tobie, Boże, za to, że zawsze przy mnie byłeś, Boże.